Podstawowe monitorowanie pacjenta ze szczególnym uwzględnieniem osłuchiwania. Pomiar ciśnienia tętniczego rozpoczynamy od założenia mankietu. Jego rozmiar musi być dopasowany do obwodu przedramienia pacjenta. Zbyt szeroki może zaniżać wyniki, a zbyt wąski je zawyżać. Głowicę stetoskopu wkładamy pod mankiet, a następnie przy zamkniętym zaworze pompujemy go do wartości około stu osiemdziesięciu milimetrów słupa rtęci. Następnie luzujemy zawór i przy użyciu stetoskopu obserwujemy opadającą wskazówkę na manometrze ciśnieniomierza. Odnotowujemy wartość ciśnienia skurczowego, górnego, kiedy słyszymy pierwsze odgłosy tętna, a wartość ciśnienia rozkurczowego, dolnego, kiedy odgłos tętna ustaje. Można także korzystać z atestowanych ciśnieniomierzy elektronicznych. Usprawnia to pracę i pozwala jednocześnie wykonywać inne czynności. Należy pamiętać, że zasady doboru mankietu i ułożenie pacjenta pozostają bez zmian, niezależnie od ciśnieniomierza. Wyniki odczytujemy na monitorze aparatury. Pomiaru tętna możemy dokonać manualnie lub przy użyciu urządzenia. Oceniamy takie wartości jak częstość, wypełnienie oraz miarowość. Najczęściej do pomiaru tętna wykorzystuje się tętnicę promieniową. Należy do niej przyłożyć dwa palce, wskazujący i środkowy. Przez piętnaście sekund liczymy uderzenia tętna. Wynik mnożymy przez cztery i uzyskujemy częstość tętna na minutę. Prawidłowe wartości mieszczą się w przedziale od sześćdziesięciu do stu uderzeń serca na minutę. Tętno mierzone na tętnicy promieniowej jest tak zwanym tętnem obwodowym i możemy je zmierzyć także na grzbiecie stopy.
W stanach zagrożenia życia może być potrzebny pomiar tętna tak zwanego centralnego. Jest to tętno z tętnicy szyjnej lub pachwinowej, a u dzieci z tętnicy ramiennej. Zasady wykonywania pomiarów w tych miejscach są takie same jak w przypadku tętnicy promieniowej. Pulsoksymetria to inaczej badanie saturacji krwi. Ma na celu zmierzyć procent związania hemoglobiny z tlenem we krwi. Innymi słowy, jest to wskaźnik, który pokazuje nam poziom dotlenienia organizmu. Prawidłowe wartości saturacji u zdrowych osób dorosłych wynoszą od dziewięćdziesięciu czterech do stu procent bez wspomagania tlenem. Urządzenia do pomiaru saturacji są łatwe w obsłudze. Zakłada się je na palec wskazujący pacjenta. Pomiar pojawia się na czujniku lub na kardiomonitorze. Istnieją także czujniki do założenia na płatek ucha lub specjalne zaprojektowane małe czujniki dla dzieci i niemowląt. Należy upewnić się, że pacjent ma ciepłe dłonie. W innym razie odczyt z pulsoksymetru może być zaniżony. Na wartość odczytu mogą mieć wpływ różne choroby. Z tego powodu należy pamiętać, aby zawsze ocenić stan ogólny pacjenta, a pomiary z urządzeń traktować jako uzupełnienie informacji. Osłuchując serce pacjenta, zwracamy uwagę na szybkość skurczów, ich miarowość i głośność. W zależności od miejsca przyłożenia stetoskopu możemy też wysłuchać różnego rodzaju nieprawidłowości. Prezentuje to niniejszy schemat.
Przy osłuchiwaniu płuc ważna jest kolejność i symetria. Zawsze porównujemy prawą stronę z lewą i lewą z prawą. Zaczynamy od góry, od szczytów płuc i kierujemy się do ich podstawy. Odgłosy, które można usłyszeć, to prawidłowy szmer pęcherzykowy, trzeszczenie, rzężenie, świsty, a także ciszę. Ta może świadczyć między innymi o występującej odmie, urazie tkanki lub przebytym zabiegu operacyjnym. Popatrzmy na kolejność osłuchiwania płuc z przodu i z tyłu klatki piersiowej.